Cześć, cześć, witajcie. Z tej strony kolekcjoner Panini. Dawno mnie nie było, no ale odpoczywałem sobie od karteczek, no i w końcu jestem. Jak widzicie, święta już w pełni. Na początku chciałbym wam złożyć najserdeczniejsze życzenia, żebyście tam przeżyli te święta w gronie rodziny. No, żeby one były spełnione, dużo dobrych prezentów, żebyście tam mieli, spełnienia wszystkich marzeń, no i szczęśliwego nowego roku. A dzisiaj oczywiście Wigilia, no i coś sobie zaopatrzyłem, tak? Proszę zobaczyć, mega zestaw startowy, ten z Biedronki. On był tam za niewielką cenę kupioną, a postanowiłem, dobra, wezmę, żeby coś było do otwierania. No, ale ja już to otworzyłem, więc <clears throat> saszetki są zamknięte. Bardzo mnie ciekawiło, jaka jest karta limitowana. Mamy tutaj albumik. Taki o. Może mi się przyda, czekajcie, już zmieniam. O, takie tło. Mamy albumik. Mamy saszetki. 6 saszetek powinno być. Mamy tak. Götze, Götze, Bale, Bale i dwie z Ibrahimowiczem. Zaraz sobie otworzymy je. Ale najpierw karty limitowane. Mniejsza karta limitowana to Mesut Özil z Arsenalu. Niestety tutaj jest zgięta. Nie wiem, czy widzicie. Tutaj o. No i niestety się załamała troszeczkę, ale to tam przeżyjemy to. Damy sobie do folii tą karteczkę. No, może być. I karta limitowana XXL. Jest to Wojciech Szczęsny, również z Arsenalu. Świetna karta limitowana. Super. Oczywiście mamy też Collector's Guidebook. Taka fajna lista kontrolna. Naprawdę ta książeczka mi się podoba. Są tutaj nawet te wszystkie legendy, tak? Fajnie, fajnie. Dobrze. No to teraz się weźmiemy za saszetki. Zaczniemy może. Niech będzie Bale. Jest na środku.
Mamy tak, Kaję, Chamberlain, Clichy, Florenzi, mamy Liverpool i mamy powtórkę Luka Modric. Na wymianę od przyszłego roku zabieram się za wymiany, więc piszcie. Teraz może Ibra Kadabra. Kurczę, co jest? Taka gruba saszetka coś. Fajnie klejone są te saszetki. Mamy Maxi Pereira. Chyba nie mam. Watlik, Chediu, Luis Adriano. Mamy Formana. O, fajnie, mamy Forsberga One to Watch. Te karty z Malmö mi się podobają, bo mają naprawdę świetne tło, takie niebieskie. Damy sobie do folijki tą kartę. Dobra, czekajcie, bo my limitkę tutaj tak zasłoniliśmy. Dobra, czas na Götze, tak? Mamy tak, Glena Johnsona, Aska Piqueta, tak się chyba to czytam. Mamy tutaj Veltmana. Fajnie, mamy Bendera, nie mam tej karty. Świetnie. Mamy logo Borussii. No i teraz już nie pamiętam, czy mam, czy nie. Dawno już nie zajrzywałem do tego albumu. Robiłem taką przerwę od nagrywania. I mamy tak jeszcze Jerome Boateng z Bayernu. Również mam tej karty, przyda mi się fajnie. Dobra, jesteśmy już na półmetku. Na razie tam nic nie zabłysnęło w tych saszetkach. Kurde, ale one są poklejone. Czyżby znowu defensive rock miał być? Zobaczymy. Fernando. Kan. William. No i mamy, jak mieliśmy Borussię Dortmund, tak mamy Bayern München. Fajnie. Mamy powtóreczkę Carlos Teveza International Star. I mamy Fans Favorite The Schacht. Nie mam. Fajnie nawet. Dobra, zostały dwie saszetki, moi drodzy. No to może teraz Ibrahimowicz.
Co będzie teraz? Napastnik? Nie, pomocnik. Mamy Halsti. Jakiś tam, oj. Mercel, Schmelzer. Jimenez jakiś. Rakicki. Mamy Tielemans, Rising Star. Nie mam tej karty. Fajna karteczka. Naprawdę świetna. No i co? Ostatnia saszetka i dupa, jeśli chodzi o saszetki. Dobra, jest napastnik. Kurde, te saszetki takie twarde są jakieś. Nie wiem, jak się u was tam trafiały. O, jeszcze jest logo. Jest Bender, fajnie. Nie miałem go. Balta, Sanogo. Mamy Galatasaray. Gaitan, Master. I uwaga, ostatnia karteczka. Najpierw ja sobie zajrzę. Teraz wy zobaczycie. Manu Man, kurde. Robert Lewandowski, Game Changer. Uff, musieliśmy czekać aż do ostatniej saszetki, żeby zdobyć taką kartę. No i jest, kurde, jest. W końcu jest Game Changer, kurde. Robert Lewandowski. Świetnie. Jedna z lepszych karteczek. Popatrzcie na te koszulki, jak one się pięknie mienią. Super. Dobra. Filmik trwa już 8 minut. A tam może trwać, dawno nie było, co nie? Ale w końcu jestem. No to co tam z takiego trafiliśmy? Z Bayernu tam mamy Boatenga, Lewandowskiego i mamy ich herb. Deszach, Bender, Gaitan, Galatasaray, Carlos Tevez, Tielemans, Borussia Dortmund, Mesut Özil limitowana edycja, Forsberg, Modric i Liverpool. A, no i oczywiście Limited Edition XXL, jest to Wojciech Szczęsny. Więc to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy ten. Ja Wam życzę oczywiście jeszcze raz wesołych, wesołych świąt, wesołego nowego roku. No i to wszystko. To tyle. Kolekcjoner Panini. Cześć.